Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak to zrobić King Size breakfast muffins. To jest jedno. Widzicie, jak fajnie wyrośnięte to jest. A to jest właśnie muffin z bananem, z bakalią i czekoladą. I jest przepyszne, więc możemy spróbować od razu i dalej jest świeże z piecu, więc super. Idealne do kawy albo do herbaty na śniadanie. Konsystencja jest bardzo puszysty, delikatny i oni są też szybko do zrobienia, no i przepyszne. Zrób to samo. To jest wszystko, co potrzebujecie na ten King Size breakfast muffins. Czyli tutaj mamy 480 gram mąki, typ 450, a tutaj w środku mamy dwie kopiaste łyżeczki proszek do pieczenia i jeden kopiasta łyżeczka soda. Do tego będę dodawać od razu 150 gram cukier biały. Okay. I od razu to zmiksować. Wszystkie te suche składniki chcemy miksować razem, a do tego będę dodawać 40 gram siemiany lniane, 40 gram orzechy włoskie, 40 gram żurawina i 40 gram słoneczniki. To jest, co ja chciałam włożyć dzisiaj. Wy możecie włożyć coś totalnie innego. Te orzechy ja rozdrabiam troszeczkę, żeby nie będą za dużo. I znowu po prostu możemy wszystko zmiksować razem. Mam 100 gram miód. Akurat jest solidne, ale musi być płynie, więc ja tylko będę roztopić. A w międzyczasie możemy przygotować nasze płynie składniki. 150 ml mleko plus 150 gram serek pełnotłusty. Moim doświadczeniem to jest najlepsza kombinacja. Używałam maślanka, używałam jogurt grecki, nawet bardzo gęsto, ale to są najlepsze. Ok, i do tego będziemy włożyć 3 jajka i znowu zmiksować. I teraz tak, tutaj mam 250 gram banany i będę zrobić od to puree i dodawać do tego. Banany na puree też włożymy do płynie składników. Oni pomagają w proces wyrosnięcia ciasta, tak można powiedzieć. They help the cake to get big. Ok, tutaj ostatni składnik płynu, co mamy, jest olej, zwykły olej i mamy akurat 185 ml.
Oczywiście, kiedy musisz zmiksować coś gorącego do coś chłodnego, pomalutku. Lepiej jest troszeczkę dać i zmiksować, niż zrobić jajecznicę od razu. Na samym końcu możecie dodawać koło łyżeczka ekstrakt waniliowy. Okay. Dobrze. Powtórka. Suche składniki. Mamy 485 gram mąki, dwie łyżeczki proszek do pieczenia, jedna łyżeczka soda, 150 gram cukier drobny, plus po 40 gram, przepraszam, wszystkie nasze orzechy, bakalie, cokolwiek chcecie. Płyny składników mamy 150 ml mleko, 150 gram pełnotłusty serek, 3 jajka całe, 185 ml olej zwykły i 100 gram miód, płynny miód i łyżeczka ekstrakt waniliowy i koło 250 gram banana na puree. To jest moment, kiedy ludzie robią błędy, bo jeżeli chodzi o muffinki, oni muszą być delikatne. Tutaj w mące jest glutena i kiedy dajesz płyny składników do mąka, nagle to robisz glutynę, a nie chcemy za dużo glutena. Więc pomalutku i ostrożnie. Po pierwsze, zrobić jakieś dziurka w środku te suche składniki, a do tej dziurka nalewać całe te płynie składników. Używać metalową łyżkę. Jeżeli macie taka trzepaczka, to fantastycznie. I reguła jest zawsze od boki do środka. I skręcimy miskę w tym samym czasem. I bądź bardzo, bardzo delikatnie. Nie mocno ubić, to będzie katastrofa. I na pewno to będzie takie, że na końcu będzie trochę mąka widoczna, ale to jest jak ma być. To już wystarczy. Wiem, że to wygląda jak katastrofa, ale ufaj mi, uf, uf. To jest właśnie gotowe. Foremki do muffinków, to papilotki raczej do muffinów. One są bardzo wysokie, dlatego to będzie wyrosnąć. I jak widzicie, konsystencja jest dosyć płynnie, ok? To spokojnie. As it should be. Więc robimy około 3 łyżki do każdego papilotka.
Kiedy włożysz ciasto, płynne ciasto od miska do papilotki, czasami znajdujesz jakieś grudki mąka. A to jest ok, nie martwicie się o to. To daje fantastyczną konsystencję do muffinki. Na przykład tu właśnie coś takiego znalazłam. Ale to jest w porządku, bo po pieczeniu nic będzie widoczne. Dobrze, ok, już nasze muffinki są prawie gotowe. To znaczy, że w surowym stanie. Tu mamy pokrojone gruszkę czekolady i więcej słoneczniki, a ja będę po prostu im posypać na górze każdego. Po pierwsze słoneczniki, bo oni są bardziej drobne. I na samym końcu właśnie czekoladę. Bo wszyscy potrzebują trochę czekolady w rana jako energię. Tu mamy trochę cynamon. Ja wolę, szczerze mówiąc, robię to od ręka, więc po prostu szczypta. Bardzo, bardzo mała ilości. Oczywiście, jeżeli nie lubicie cynamon, nie musicie to zrobić. A nasze muffinki będziemy upiec z turboobiegiem na 125 stopni. Wiem, że to jest bardzo nisko, ale to też pomaga z uformowaniem kształt i na końcu te muffinki są bardzo mokre. A też polecam na niski poziom. Coś takiego. Ok. A musicie tak im upiec za pół godziny, 40 minut, aż do wykołaczka, do środka muffinki jest suche. Nasze muffinki prawie są gotowe, albo są gotowe. Możemy im sprawdzić. To jest, jak oni wyglądają. Bardzo dobre, bardzo wyrośnięte. I skręcę troszeczkę. A jak możecie widzieć, to jest czyste. Tu mamy trochę czekolady, ale to nie liczę. To jest czyste, totalnie, więc to znaczy, że nasze muffinki są już gotowe. <gasps> Exciting. A to już jest wszystko, więc teraz musimy po prostu czekać, aż to oni są chłodne. A wtedy możecie wszystko zjeść. Smacznego. Jeżeli podobał się Wam ten film, proszę pamiętać o subskrypcji i łapce do góry. Thumbs up. Zapraszam Wam serdecznie na warsztaty Good Cake, co organizujemy tutaj w Gliwicach. W każdą sobotę. Informacje na naszej stronie www.goodcake.pl. Zapraszam serdecznie.